Czym dla całej Polski była i jest Jasna Góra, tym dla regionu Podlasia z czasem stał się Kodeń. Kiedyś miasto na prawach królewskich, dziś wioska zaledwie, ale z jakże sławnym sanktuarium Matki Bożej. Ciekawa jest historia tego miejsca. Malowniczo położony Kodeń założył na mocy przywileju króla Zygmunta Starego przedstawiciel znacznego i słynnego w całej Rzeczypospolitej, bo książęcego rodu Sapiehów Jan. Był rok tysiąc pięćset trzynasty. Ponad trzy następne stulecia na zamku, w mieście i na rozległych włościach panowali kolejni potomkowie tej znakomitej rodziny. Stąd mury Kodnia miały okazję gościć i to nierzadko samych królów Polski. Jednak najważniejszym wydarzeniem w dziejach tego miejsca, jak to widać z perspektywy minionych lat, było pozyskanie dla Kodnia słynnego cudami wizerunku Najświętszej Maryi Panny Gregoriańskiej. Obraz ten, jak głosi tradycja, wykradł z Rzymu z kaplicy papieskiej wojewoda brzeski, a zarazem senator Rzeczypospolitej Mikołaj Sapieha w tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym roku i spiesznie przywiózł do Kodnia, gdzie do dziś widnieje w kościele pod wezwaniem świętej Anny. Niemal natychmiast od wspomnianego wydarzenia zaczynają się pielgrzymki ludu przybywającego tu z wielu zakątków Polski, Podlasia, Żmudzi, Wołynia, Białorusi, ziemi bełskiej i chełmskiej. I tak jest do dziś. Zofia Kossak w książce Błogosławiona wina, bardzo obrazowo fabularyzując historię kradzieży obrazu Matki Bożej Gregoriańskiej z Rzymu, Przybliża nam w oparciu o znane fakty dość rzetelnie zarówno postać świętokradcy Mikołaja Sapiehy, fundatora wielu kościołów o przydomku Pius, pobożny, jak i cały kontekst tegoż jego postępku. Jest pewne, że ten sławny Sarmata w czasie wizyty u Ojca Świętego, uczestnicząc we mszy świętej odprawianej przez samego Urbana ósmego w prywatnej kaplicy, został cudownie uzdrowiony z dziwnej choroby, niemocy. Wtedy to zapałał taką ogromną chęcią posiadania cudownego wizerunku Maryi tam umieszczonego, gdyż jak mniemał, stało się to za sprawą Matki Bożej, że już nikt i nic nie mogło odwieść go od tego zamiaru. A że nie mógł otrzymać obrazu legalnie, choć chciał, użył podstępu, przekupił zakrystianina. Musiał liczyć się wprawdzie z konsekwencjami, jakie jego samego i innych za to dosięgną, lecz cóż, był zdecydowany na wszystko. Ta, która wróciła mu zdrowie i chęć do życia, miała być panią na Kodniu. Tak zaplanował, tak zrobił. Rzecz jasna, popadł za to w karę kościelną, został wyłączony ze społeczności Kościoła na parę lat. Jednak jego żarliwość oraz poddanie się wyrokom Stolicy Apostolskiej, a przy tym dalsza postawa w obronie odziedziczonej wiary, a były to czasy, gdy niemal siłą nie do pokonania, bo na mocy małżeństwa królewskiego miała dostać się na same szczyty katolickiej Polski religia protestancka, no i wreszcie cuda, jakie zaczęły dziać się przed obliczem Matki Bożej Guadalupeńskiej, tudzież Kodeńskiej, zmiękczyły w końcu urażone serce papieża Urbana ósmego, tak iż zdjął klątwę z wojewody, nakazując mu ekspiacyjną pielgrzymkę do Rzymu, co ten bardzo chętnie uczynił, wędrując tam pieszo. Uzyskał osobiste papieskie przebaczenie, cudowny wizerunek na zawsze dla Kodnia i apostolskie błogosławieństwo. Sam cudowny obraz, urzekający pięknością, przedstawia Najświętszą Maryję Pannę w dostojnym królewskim stroju, trzymającą na swej lewej dłoni Dziecię Jezus, w prawej zaś berło, oznakę władzy królewskiej. Głowa Maryi z twarzą, w której wprost niesamowicie uderzają przejmujące swym wyrazem oczy, okolona jest dużą tęczową aureolą, której poświata znacznie rozjaśnia pociemniałą twarz Madonny.
Wielkim ciosem dla Polski były kolejne rozbiory kraju. Ziemia kodeńska i sanktuarium znalazły się pod panowaniem carskim. Wiemy doskonale, że ostoją polskości była zawsze wiara. Rosja ze swym prawosławiem w kościele rzymskokatolickim nie postrzegała bynajmniej sojusznika. Powstania narodowe wzmagały tylko nienawiść zaborców. Dlatego odbierano siłą kościoły i przerabiano je na cerkwie. Ludność rusyfikowano i pod groźbą nawracano na wschodnią wiarę. Los ten nie ominął też Kodnia. drugiego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku święty wizerunek kodeński przy użyciu wojska został wywieziony na Jasną Górę. Tam umieszczono go w jednej z bocznych kaplic, zaś kościół świętej Anny przemieniono na cerkiew. Dopiero w wolnej Polsce po odzyskaniu niepodległości można było myśleć o rewindykacji obrazu na przeznaczone mu miejsce. Stało się tak w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym. Najpierw obraz zabrano do pracowni konserwatorskiej, by w rok później w triumfalnym pochodzie powrócił do Kodnia. Trasa powrotu wiodła najpierw przez Warszawę, gdzie wizerunek wystawiono w kaplicy Zamku Królewskiego, następnie zaś w katedrze. Stamtąd ordynariusz diecezji siedleckiej, czyli podlaskiej, biskup Przeździecki, przewiózł obraz do Siedlec, skąd rozpoczął się już pochód do Kodnia. Wtedy też w dzieje obrazu zostali włączeni misjonarze oblaci Maryi Niepokalanej. Otrzymali sanktuarium kodeńskie, które trzeba było odrestaurować i ożywić. Dziś, kiedy weszliśmy już w dwudziesty pierwszy wiek, widzimy, że Kodeń żyje. Wiara w nim nie umarła, bo i jakby umrzeć miała, kiedy króluje tu Maryja. I dalej przyciąga do siebie swoje dzieci z Polski, Litwy, Białorusi, choć granice już nie te same co kiedyś. Dlatego będąc u jej tronu, uklęknij przed ołtarzem i zmów choć krótką modlitwę, a ona usłyszy i gdy trzeba pomoże.